Hej, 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 siema, ziomy, z tej strony Dave. Oto jest, tak jakby, nie, to nie jest nowa seria, tak znowu gramy w Minecraft, tym razem robimy challenge. W tym odcinku jest, jak już wiecie, prawdopodobnie po tytule, że spróbuję sobie przejść Minecrafta bez żadnej zbroi. Zobaczymy, czy nam się uda. No i możemy rozpoczynać. Już zacząłem sobie, mamy nowy świat. Jeszcze do końca nie wiem, jak będzie wyglądały takie filmy z challenge'ów i czy wam się spodobają. Jeżeli wam się spodobają, to oczywiście zostawcie ocenę, żebym wiedział, czy zrobić więcej, bo mam dużo pomysłów, takich minecraftowych, ciekawych. No i po prostu zacznijmy, tak. Robię speedrun, kurde, w Minecrafcie, chociaż nie umiem speedrunów. Drewno!
Szybko.
No i wiadomo, moim zadaniem jest po prostu zabicie smoka endu, kresu, <laughs> tylko bez zbroi, więc ciekawe, czy mi się uda. Będę musiał sobie jakieś, nie wiem, chyba potki craftować później, żeby mieć jakieś dobre szanse, wiecie, potki na odporność. Znaczy, to nie jest tak głupi pomysł. No, celem oczywiście tego challenge'a jest nie założenie ani jednego rodzaju zbrojki na moje tutaj sloty, nie mogę mieć żadnego pancerza, więc po prostu, no, <laughs> spróbujmy to zrobić, tak? O, właśnie, sugarcane mi się przyda, dawać, dawać, dawać. Przyda mi się później na książki. Pyk, workbench. Postawiam i robię sobie kamienny kill-off. Pyk, jedziemy dalej. Trochę kamienia, potrzebuję piecyk oczywiście i rudy, żelazo i wungiel. O, tu jest wungiel. Okej, wszystkie narzędzia zrobione, gotowe. Zróbmy sobie tutaj kosz na śmieci, bo już mi kurde itemki zawadzają. Nie chcę ciebie i ciebie. Dobra, lecimy dalej do jaskini. O, siemanko. <laughs> Batki sobie latają. O, jest żelazo, nice. Piecyk. Od razu sobie wypalę te trzy żelaza, żeby sobie kill-off skraftować lepszy. Bo, pff, tu było żelazo i nie zauważyłem, nie no, guys. Jej, żelazny kill-off, nice. Tak, <laughs> potrzebuję żelazo teraz tylko na zbroję, bo nie. <laughs> What the fuck? Pomyliłem się idealnie. Potrzebuję żelazo tylko teraz nie na zbroję, tylko na narzędzia, bo zbroi przecież nie mogę założyć, więc no nie będę przynajmniej potrzebował aż tyle żelaza. Oczywiście wiadomo, że najbardziej będę celował w zdobywanie diaksów, no ale na razie to się jeszcze chyba nam nie uda. Zbierzmy to żelazo tutaj tylko do końca i wyruszmy w podróż. Może przydałoby się znaleźć wioskę. Moim najlepszym ziomeczkiem prawdopodobnie w tym challenge'u będzie tarcza, więc od razu sobie muszę skraftować. Okej, no dobra, wyruszamy dalej na przygody. Let's go. Wylosował mi się taki, no nie najgorszy teren z tego, co widzę tutaj. O, widzę owieczki, to mi się też przyda, właśnie zapomniałem, bo przecież wełnę potrzebuję. W zasadzie teraz jak tak widzę, to mi się całkiem niezły spawn wylosował. Dziękuję, dziękuję, fajnie. Tak, reszta na mięsko. <laughs> Gimme, gimme mięsko, mięsko, zabijanie. O, kury, siema. <laughs> Siemanko. Kolejne zwierzątka. Dzięki, witam. Mała owca. <laughs> Czemu to jest czarna owca, jak to były same białe, dorosłe owce? What?
Co to była czarna owca? <laughs>
Ale jesteś śmieszny, Dave. Tak jak widzicie, mam też trochę zjaraną mordę, jeżeli widać to na kamerze, no to dlatego, że się po prostu zjarałem, tak? <laughs> Dlaczego mam zjaraną mordę? Bo mam zjaraną mordę, to jest moja odpowiedź po prostu. Potrzebuję dużo żarcia, więc give me, give me food. Dużo żarcia, bo potrzebuję apteczki. <gasps> Właśnie, dużo złota będę potrzebował, bo przecież złote jabłka prawdopodobnie będą moimi przyjaciółmi.
Najlepszymi.
Pyk. No, chodź tu. Kurde, <laughs> szlak. Nie, już się noc robi strasznie szybko. Na szczęście zdobyłem wszystko, co potrzebuję, skraftować sobie łóżko. Pyk, łóżeczko, śpimy. Okej, kolejny dziodek. Idziemy szybko poszukać jakiejś wioski. A.
Okej, szybko sobie tylko trochę mięsa usmażę i skraftuję lepsze narzędzia. Zabijanie, zabijanie, bo potrzebuję bardzo dużo jedzenia na później, więc wszystko tutaj dookoła pozabijam, jak mi się i tak przepala. Okej, wyruszamy na poszukiwanie wioski. Go! Łódeczka, płyniemy. Okej, znalazłem troszeczkę fajnych rzeczków, jakiś portal, tu, skrzynki. Obsydian może mi się przydać, fajny ten. O, i krzesiwo, nice. Biorę wszystko, kurde. Tak śmieszne było, jakbym teraz po prostu tutaj umarł. O, i złoto mi się przyda, no tak. Auć, moje stópki. Fajne miejsce, fajne. Ach, kolejny dzień spędzony w Minecrafcie, bez zbroi nadal. <laughs> Wait, nie, trzeci dzień, dobra, idziemy dalej.
Już drugi.
Nadal tak, nadal szukam wioski, to nie jest aż takie proste. O, dynie, tak! Dynie chciałem dynie, żeby sobie na głowę później móc założyć. Yes, nice. Ponieważ jak wiecie, dynie sobie można założyć na głowę. Wycinamy tylko dziurki, bierzemy. Może być na głowę jak hełm. <laughs> Tak śmiesznie, trochę nie widać nic, ale przyda mi się na pewno w endzie pod koniec tego challenge'a. Bogo, o nie, kurde, nie mam kości, żeby mu dać. Tak to byłem bez frienda, ale niestety. Ale niestety nie mogę. <laughs> Wow, prawie wpadłem do cave'a, nie dzięki. Lawa!
Ale na razie mi się jeszcze i tak do niczego nie przyda.
O, chyba mamy coś ciekawego. Tak, jej, ruiny, pyk, jej, otwarte przejście. Hello, please don't kill me. Wow. <laughs> Akurat, jej, tak, przydadzą mi się strzały i nić, tylko potrzebuję trochę więcej. O, przepraszam, czy macie trochę więcej? O, fajnie, przynajmniej, wow. O, jej, idealnie, tak, bo łuk też będzie prawdopodobnie dla mnie najlepszą bronią. Nie, teraz dopiero zdobyłem kości. God damn it, wtedy mi się bardziej przydały. Dobra, idę. Ale fajny loot nadal. Arbuziki, niam, nice. Wow, jaka dziurwa. <laughs> Ale przepaścię, ja pierdzielę. Jump. Wow. O, Jesus, prawie nie doskoczyłem. O, wow, jakie tu dziurwy wszędzie. Ups, ups, zombie idą. Niedobrze, nie podoba mi się to. Nara. <laughs> Welp. <laughs> Nie chcę z wami walczyć, ja zbroi, nie będę miał nigdy zbroi, głupie gnoje. Tak to jest też trochę nie walczenie z potworami challenge, <laughs> jak się da. Czy ja nie. A, dotarłem właśnie do swego spawnu? What the fuck? Czy ja zrobiłem ogromne kółko? <laughs> Ale gówno, dobra, no to super. Dobra, to idziemy po prostu w inną stronę teraz.
Wow.
Dave, ty to umiesz grać w ten Minecraft. Pustynia, może nam się przynajmniej świątynię uda jakąś znaleźć. Bo jak na razie nie znalazłem wioski, coś mi się tutaj nie podoba, że nie ma wiosek żadnych. Mam nadzieję, że będzie, <laughs> bo przynajmniej tak... O, jej, świątynka, bo przynajmniej tak planowałem na te wioski. A jak nie będzie, to muszę zmienić trochę strategię chyba. Ale jest świątynia, wow, i chyba dużo potworów w środku, z tego co słyszę. Więc trzeba uważać. Mhm, wow, właśnie uważałem. <laughs> Wow, to było najgówniańsze wejście do świątyni ever. Dobra, muszę się przespać, bo się noc robi.
Chrapsiu, chrapsiu. Nie ma kurde spania, kolejny dzień, akcja. Pijamy tutaj. Dobra, nadal słyszę wszędzie potwory, ale ich nie widzę. Ciekawe. O, ludzie drodzy. Ile ich tam jest? What? <laughs> Czy ja muszę to naprawdę wszystko rozwalić, żeby tam światło wleciało? Come on, guys. Tak, światło. Woo! Okej, okej. Pająk mnie widział. Pająk, pająk. Au, what the fuck? Czy on mnie właśnie przez ścianę dziabnął? Bruh. Nie macie gdzie się schować. <laughs> Spolcie się w świetle. Czemu się nie polisz, gnoju? A, wiem już, czemu się nie pali. <laughs> Okej, czy to zadziałało, czy to zrobiło im tylko schody do wejścia do mnie? To <laughs> zrobiło im schody, no. A, szlak. Tak, pali się, woo! <laughs> Ale walka siusiowata. Tak, ktoś by powiedział, Dave, ale dlaczego wybrałeś akurat taki challenge na start? No, to jest dobre pytanie. Woo! Obroniłem. Nice. Uff. Na szczęście wiem, gdzie to było. Szlak. God damn it, teraz się muszę wrócić. A, tak, już widzę. Już widzę, po drodze jeszcze zlutowałem sobie skrzynkę z tego kolejnego portalika netherowego. Dobra, jestem. Są tu moje rzeczki. Oh no. Mam nadzieję, że przynajmniej wszystkie potwory zniknęły. Właśnie, może mi to pomogło. <laughs> Tak, czy śmierć może pomóc? Może. Możliwe. Jaki fart. Ja, nie eksplodowało akurat na dole. O mój Boże. <laughs> Czy wszystko odzyskałem w ogóle? To też jest pytanie. No cóż, jak na razie nie mam wszystkich swoich rzeczy, co powinienem mieć, ale może są na dole te rzeczy, przynajmniej mam taką nadzieję. Okej, nope, <laughs> szlak. Welp, zniknął mi kurde kilof, to super. Jest, końska zbroja, tego właśnie szukałem. Wow, lepsza końska zbroja. Końska zbroja, dlaczego tak dziwnie to mówię? No, fajne skrzynki. Tak, siodło. O, teraz będę mógł jeszcze łatwiej znaleźć wioskę. Ewidentnie, kurde, zniknął mi kilof. Super. Nice.
Nice.
Nie? <laughs> O, wait. O, tu są jeszcze moje rzeczy. Jest mój kilof, ale wyrzuciło je do góry. Dobra, kurde, nic nie pozbierałem. Ja pierdzielę. Okej, poszukiwanie wioski dalej. Lub konia. Tak, chociaż tu widzę oceany, więc raczej mi się łódka przyda niż koń. No i wyruszyłem. O, podwodny podziemek. Tak, let's go. Uuu, a tam utopionych zombie. Dobra, to będzie ciekawe. Co on? Aha! Tom, skorupka Nautilusa, dawaj, gnoju. Wow, co was tutaj tylu jest? Ja pierdzielę. Tak, wygrałem, kurde, freak you, ziom. Teraz co wy tu macie pod tym piochem? Tlen? Tlen?
Potrzebuję tlen.
No nic specjalnego, oprócz mapki. Mapkę se wezmę. Cool, super. O, tu jest druga jeszcze skrzynka obok tego. Wow, wciągło mnie, Jesus. Ho, się zląkłem. Nie, noc się robi. Szybko, skrzynka. Tak, zbroja, <laughs> której oczywiście nie mogę założyć. Dobra, nara, lecimy stąd. Okej, zombie trident. Zombie z tridentem. A, kurde, rzuca, ale rzuca, gadzina. A, nie lubię, nie. <laughs> Straszne, kurde, moja łódka. Ty gnoju, a. God damn it. No, spływa mi na dno oceanu. No, odzyskać łódkę.
Au!
Dobra, uciekam. Jesus Christ. Trudne to jest. <laughs> Tak, ziomy. A, kurde, gówniarz. No i co? Co sobie myślisz? Będziesz sobie rzucać? Nie możesz, uciekam. Auć, szybko. Run! Szla. No.
Welp? Ah, god damn it. Zero komentarza, po prostu zero. Okej, jestem obok swojego punktu śmierci i tutaj nie ma moich przedmiotów. Nie mogę ich znaleźć. Dobra, to zaczynamy od nowa. Próba druga. <laughs> Pierwsze co zrobiłem, to zebrałem sobie algi pod wodą, żeby mieć troszeczkę jedzenia na później. Potem popłynąłem kawałek dalej, aż znalazłem malutką wysepkę, na której się postanowiłem troszeczkę bardziej przygotować. Zebrałem trochę drewna, <laughs> od razu wykopałem dziurę w ziemi, żeby zdobyć trochę kamienia, żeby zrobić sobie wszystkie kamienne narzędzia. Tuż po tym zebrałem troszeczkę więcej drewna, żeby mieć na później. Zabiłem kilka zwierzątek. Akurat idealnie mi się udało nazbierać wystarczająco wełny na łóżko, które potem sobie skraftowałem. Zrobiłem łódkę i wyruszyłem dalej w podróż, żeby znaleźć trochę większy kawałek lądu. Po jakichś 10 minutach płynięcia po oceanie znalazłem w końcu kawałek ziemi, na którym mogłem się rozbudować, że tak to ujmę, więc weszłem od razu do jaskini, żeby sprawdzić, tam są jakieś rudy. Zaskoczył mnie creeper, na szczęście nic mi nie zrobił. Pozbierałem węgiel i żelazo, wyruszyłem z powrotem na powierzchnię, zabiłem kilka zwierzątek, żeby mieć jedzenie na później. Potem wbiłem się do drugiej kopalni, znalazłem tam jeszcze więcej rudy i żelaza i postanowiłem, że wydziubię sobie taki na szybko domek w ścianie, który później okaże się tak naprawdę, że to był mój główny domek, no ale <laughs> myślałem, że będzie na chwilę. Powiększyłem go trochę, postawiłem swoje piece, crafting table, postawiłem łóżko i poszedłem troszeczkę głębiej do kopalni, ale zaskoczyło mnie masa zombie. Myślałem, że nie przetrwam, było to bardzo stresujące. Później jak wydziubałem, co w zasadzie zrobiłem sam sobie źle, bo wykopałem jeden bloczek i mogły wtedy do mnie wejść. I miałem półtora serduszka, ale udało mi się. <laughs> Nawet było widać, jak mi się ręce trzęsą, jak się stresowałem w trakcie tej walki, ale udało na szczęście mi się ze wszystkimi wygrać. Mój kamienny mieczyk <laughs> posłużył mi dobrze. Tuż po tym, jak się najadłem, żeby mi się życie zregenerowało, poszedłem głębiej do kopalni, zabiłem jeszcze kilka szkieletów, które mi przeszkadzały w zbieraniu kolejnego żelaza. Zebrałem jak najwięcej rudy, wróciłem do mojego teoretycznie tymczasowego domku. Potem postanowiłem zrobić sobie tunel kopalni, żeby znaleźć sobie fajne rudy jak najgłębiej, więc wykopałem sobie taki tunel i zacząłem tunelingować tunelowe tunele. <laughs> Gdy już byłem na poziomie 11, gdzie najlepiej znaleźć diamenty, znalazłem swoje pierwsze złoto, tuż obok lawy. <laughs> Było nawet widać, jak jestem szczęśliwy na moje pierwsze złoto, bo złoto będzie mi bardzo potrzebne później. Zebrałem sobie wszystkie złoto, zebrałem sobie żelazo, które było obok tego, później znalazłem kolejne rudy złota, pięknie, ładnie, całkiem dużo go tam było i kopałem dalej. Poprawiłem trochę swoją kopalnię, żeby łatwiej się wychodziło i wchodziło, zabiłem pająka, zebrałem kolejne rudy i zacząłem tunelingować w przód. Byłem na poziomie 11, więc to był najlepszy poziom na szukanie diamentów. Potem, <laughs> jak już kopałem sobie tak kawałek, zaskoczył mnie creeper, <laughs> wyskoczył mi na dupę, ale na szczęście nic mi nie zrobił. Mam całkiem dobry refleks, więc na szczęście obroniłem się tarczą przed wybuchem. Później zaatakowałem mnie kolejne potworki, bo kopalnia oczywiście nie była oświetlona przed tym, jak tam weszłem, no bo jak? <laughs> I zaatakował mnie szkielet, zaatakował mnie Enderman, który akurat przyda mi się na później, więc całkiem nieźle. Potem poszedłem kopać dalej, tunele robić, tunelingowe. Gdy tak sobie tunelingowałem, to przypomniało mi się sobie, że jest taki sposób na tunelowanie jednej kratce, że można sobie po prostu kucnąć tak jakby i tunelować jedną kratkę, bo wtedy się więcej widzi bloków dookoła siebie. W sensie teoretycznie jest szybciej, więc wytestowałem ten sposób i w zasadzie opłacił się, bo znalazłem swoje pierwsze diamenty. Byłem super zadowolony, więc od razu je zebrałem. Potem jeszcze wykopałem kawałeczek mały, ale tam już nie było diaksów, wróciłem do domu i skraftowałem swój diamentowy kilof. Wróciłem z portem na powierzchnię, żeby zebrać sobie trochę drewna, a także żeby zebrać jabłka, bo będą mi bardzo potrzebne. Chciałem sobie zrobić właśnie ze złota i z jabłek apteczki na później. Bardzo mi się przydadzą, jak nie mam w końcu zbroi, no nie? Więc zebrałem sobie drewno, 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 zbierałem miliardy drewna. Zbierałem dosłownie z pół godziny około. W końcu udało mi się zebrać, po tym miałem około 20 jabłek, schowałem wszystko do skrzyni, pięknie, ładnie i wyruszyłem z powrotem do kopalni. Zebrałem obsydian, żeby później skraftować sobie z tego portal do Netheru oczywiście. I kopałem dalej. Potem wróciłem do swojego niby domku, wykopałem sobie takie malutkie pomieszczonko i w środku zamontowałem sobie enchanting, bo tutaj sobie będę ulepszał kilof, żeby mieć później więcej rudy. Chciałem sobie zrobić ulepszenie szczęścia na kilofie, więc do tego potrzebowałem oczywiście książki, żeby sobie porobić, więc musiałem posadzić sobie obok swojego domku farmę trzciny tak na szybko. Potem wróciłem do bazy i ulepszyłem swój pierwszy kilof. Nie było na razie szczęścia, nie udało mi się, ale była wydajność, więc i tak był całkiem dobry. Poszedłem dalej do kopalni z powrotem. Dziubałem, dziubałem, dziubałem całkiem długo i później mi się przypomniało, że był taki ciekawy sposób. Jak się znajdzie rudę lapisu, to obok tego powinny być diamenty. <laughs> Przynajmniej tak sobie sprawdziłem na YouTubie, że trzeba -4 w jakąś stronę, nie pamiętam dokładnie jaką, chyba na Z, pójść, wykopać 4 bloczki, później około 4 w dół i diamenty powinny być. I w zasadzie się sprawdziło. W dwóch przypadkach były diaksy, byłem bardzo zadowolony, że ten sposób działa. Później ze swoimi znalezionymi diamentami wróciłem z powrotem do swojego mini domka. Poszedłem potem na zewnątrz, żeby zebrać troszeczkę więcej trzciny i jedzonka. Pozabiłem zwierzęta, pozbierałem trzcinę. Jak wróciłem do domu, to miałem półtora staka trzciny, całkiem sporo jedzenia. Zrobiłem kilka bookcase'ów w końcu i mogłem ulepszyć swój kilof. Ulepszyłem sobie go na szczęście. Ewidentnie Minecraft mnie lubi, wylosował mi się piękny upgrade. Wróciłem z powrotem do jaskini i zebrałem jeszcze więcej diaksów. Tak naprawdę to nie wiem, po co tam siedziałem aż tak długo. Znalazłem później rozpadlinę, wlazłem do środka, zbierałem sobie tak po prostu losowo węgiel, a pod spodem co? <laughs> Oczywiście diamenty. Wielki fart jak dla mnie, świetny w ogóle, wylosowało mi się. Potem jeszcze więcej bookcase'ów chciałem sobie skraftować, więc zebrałem jeszcze więcej trzciny, dołożyłem książek i wróciłem do Enchant Roomu i zrobiłem sobie mega łuk, bo przyda mi się oczywiście później, bo nie mogę za bardzo walczyć z bliska. Potem porobiłem sobie miliard apteczek z mojego złota i jabłek, bo mi się przydadzą oczywiście na później. Skraftowałem portal do Netheru i wyruszyłem.
Biom, w którym się pojawiłem, był bardzo przydatny jak dla mnie, bo tutaj endermany będę mógł sobie dropić, bo to był niebieski forest. Pięknie, ładnie i nie uwierzycie w to, ja też w zasadzie nie mogę na początku uwierzyć, ale tuż pode mną, tuż pod moim portalem była netherowa twierdza, po prostu nie musiałem nic szukać, super fart, chociaż nadal w netherze oczywiście bez zbroi nie było za łatwo. Nie chciało mi się za bardzo kraftować potek na odporność na ogień, więc po prostu tak ruszyłem. Pozabijałem kilka blazów obok twierdzy, kilka endermanów mi się udało złowić w lesie niebieskim i wyruszyłem do środka dungeonu. Zebrałem tam kilka skrzynek, było całkiem spoko, kilka netherowych szkieletów zabiłem, a potem zabijałem spawniące się blazy, żeby dropnąć sobie netherrody. Potem troszeczkę <laughs> zrobiłem pupu, tak jakbym to ujął, bo walnąłem sobie małego świniaka i zacząłem je wszystkie świnki atakować w pobliżu. Musiałem użyć kilka swoich złotych jabłek, chyba ze 3 zjadłem, bo było ich tam naprawdę dużo i były to krytyczne sytuacje, nie chciałem znowu umierać. Ale na szczęście po jakimś czasie walki udało mi się zabić wszystkie świnki i zebrać wszystkie blaze rody, które potrzebowałem. Wróciłem do swojego miejsca, gdzie był portal, zabiłem kilka endermanów, żeby mieć wszystkie enderperły na później i wróciłem do domku. Potem od razu skraftowałem sobie oczki, które będą mnie prowadzić do portalu i wyruszyłem w podróż ze wszystkim, co zebrałem. Zebrałem też swoją dynkę ze skrzyni, jakby co, może mi się przyda na endermany w kresie, w endzie. Po całkiem długiej wyprawie zajęło mi chyba 20 minut około szukanie twierdzy. <laughs> Szukanie endrooma i później wkopywałem się w ziemi, nie wiem dlaczego, ale nie mogłem tego za ciul znaleźć. Po prostu kopałem i kopałem chyba z pół godziny w ziemi. Nie wiem dlaczego, po prostu jakieś gówno w moim mózgu chyba było. <laughs> Później oczywiście w końcu znalazłem twierdzę, weszłem do środka i nie mogłem znaleźć tym razem portalu. No po prostu super fart, <laughs> ale no, pod koniec mi się udało, szukałem znowu kolejne 20 minut, więc faktycznie długo mi to zajęło. W końcu położyłem wszystkie oczki na portalu, portal się otworzył i weszłem do endu. Wiedziałem, że będzie trudno, ale nie spodziewałem się tego, co będzie za chwilę, bo od razu pojawiłem się na malutkiej wysepce, więc musiałem sobie zbudować malutki mościk do tego, do głównej i zestrzeliwałem mu jego, kurde, kryształy, żeby się nie mógł leczyć, smokowi. I myślałem, że całkiem nieźle mi idzie tutaj, pyk, jeden kryształ, ale <laughs> smok się próbował zemścić, prawie umarłem, ale tym razem jeszcze nie. Później pyk, kolejne kryształy, strzelałem, walczyłem, unikałem jego ataków, ale no oczywiście zrobił super kontratak, nie udało mi się obronić i umarłem. To była moja pierwsza śmierć. Ale na szczęście byłem zmotywowany, więc od razu szybko wstałem z łóżeczka, jak się zrespawniłem, skoczyłem do portalu, zebrałem wszystkie swoje rzeczy i strzelałem w jego kryształy dalej. Oczywiście End to nie jest super fajne miejsce, więc później mnie zabił tak jakby Enderman pomagający smokowi kresu. Obydwa mnie po prostu dokończyli, no więc kolejny raz musiałem wrócić, zebrać swoje wszystkie itemki. A później umarłem znowu <laughs> i później wróciłem i umarłem znowu, bo nie wiem, jak to tam pod spodem, pod smokiem się bije, więc mnie wyrzucił w powietrze, nie zdążyłem Zekwipować wiaderka z wodą i znowu umarłem. Później na szczęście złapałem dobry rytm już w walce i wiedziałem, że trzeba się schylać i naparzyłem smoka moją piękną enchantowaną siekierą, aż w końcu umarł. Tak, nawet nie wiecie, jak byłem szczęśliwy po walce chyba dosłownie 50-minutowej ze smokiem, gdzie umarłem dosłownie z 7 razy. No i w końcu wygrałem, więc tak jednak da się przejść Minecrafta bez zbroi. Tak, jak widzieliście właśnie, ubiliśmy w końcu Ender Dragona, Smoka Kresu, czyli jednak da się, jak widzicie, da się. No ale dużo razy umarłem, może następne challenge będą, że będziemy mieli tylko jedno życie, zobaczymy. <laughs> Czyli tak, możliwe jest ubić, przejść cały Minecraft bez zbroi. Mam nadzieję, że ten taki inny odcinek wam się podobał, który zajął mi troszeczkę dłużej niż zazwyczaj odcinki zajmują do nagrywania. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie ocenę, napiszcie komentarz, co myślicie o tym challenge'u, czy mam zrobić więcej, mam dużo pomysłów, możecie mi też dawać swoje własne pomysły do Minecrafta i nie tylko. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, to oczywiście napiszcie w komentarzach. Możecie też wesprzeć mój kanał, jeżeli chcecie. Was to dużo nie kosztuje, mi by to bardzo pomogło. Dziękuję oczywiście polscy zawodowcy za wspieranie. A i dajcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na tym kanale. Do następnego ziomy. Bye! <laughs>